Według danych Biura Informacji Gospodarczej Infomonitor oraz BIK pod koniec trzeciego kwartału 2018 roku w Polsce przybyło ponad 33 tysiące niesolidnych dłużników. Łączna suma niespłacanych terminowo rachunków, kredytów, pożyczek czy alimentów wyniosła wtedy niemal 73,5 miliarda złotych. Biorąc pod uwagę fakt, że wartość przeterminowanych płatności rosła jeszcze szybciej niż liczba dłużników, można wnioskować, że powiększające się długi są problemem przede wszystkim tych, którzy już wcześniej mieli trudności z terminowym regulowaniem należności. Co oznacza nadmierne zadłużenie? W prostych słowach to sytuacja, w której nie umiemy sobie poradzić z regulowaniem bieżących zobowiązań. Przeceniliśmy swoje możliwości zarobkowe i zaczynamy opóźniać się w spłatach. Za wszelką cenę próbujemy jednak rozwiązać ten problem. Czynnik stresu oraz presja, jaką nakładają na nas instytucje finansowe z powodu opóźnień w spłacie, mogą prowadzić nas do zjawiska zwanego spiralą zadłużenia. Co to jest spirala zadłużenia? To sytuacja, w której bieżące zobowiązania staramy się załatać, zaciągając nowe. W takim wypadku wcale sobie nie pomagamy. Nasze działania przynoszą odwrotny efekt. Zadłużamy się w coraz to większym stopniu przy coraz gorszych warunkach finansowania. W ocenie instytucji finansowych, takich jak banki, częste zaciąganie zobowiązań nie jest korzystnym sygnałem. Dlatego kolejne pożyczki możemy uzyskiwać tylko w firmach oferujących coraz to droższe oferty. W tym momencie okazuje się, że nasze początkowe kłopoty finansowe to sytuacja o wiele bardziej korzystna niż ta, w której obecnie się znajdujemy. Takiego biegu wydarzeń można uniknąć w prosty sposób. Po pierwsze, zaciąganie zobowiązań, nawet niewielkiej pożyczki, zawsze powinno być dobrze przemyślane. Czy aby na pewno te pieniądze są nam potrzebne? Po drugie, porównanie ofert. Należy zapoznać się z RRSO, ratą, sumą całkowitych kosztów oraz dodatkowymi warunkami oferty, takimi jak na przykład wcześniejsza spłata. Po trzecie, w przypadku wystąpienia problemów z bieżącą płatnością działać z rozwagą, a nie impulsywnie. Warto rozważyć poinformowanie banku o swojej sytuacji, by wspólnie wypracować najlepsze rozwiązanie. Instytucjom finansowym również zależy na bezproblemowym regulowaniu zobowiązań przez swoich klientów. W innym wypadku są narażone na koszty, które nie zawsze się zwracają. Bank może na przykład zgodzić się na wakacje kredytowe bądź wydłużenie okresu spłat. Nadmierne zadłużenie to nic przyjemnego i nie ma sensu oszukiwać się, że wszystko jest w porządku. Dłużnicy często działają podobnie do osób uzależnionych. Do samego końca uparcie twierdzą, że mają wszystko pod kontrolą, natomiast odbicie się od dna jest tylko kwestią czasu.
To zdecydowanie złe podejście. Bardzo ważne jest, aby nie próbować spłacać długów poprzez zaciąganie następnych. Jest to prosta droga do wpadnięcia w spiralę zadłużenia, z której ciężko się później wydostać. Walka z długami nie jest łatwa, jednak jeśli chcesz odzyskać niezależność i wolność finansową, trzeba stawić jej czoła. Po pierwsze, przeanalizuj realnie swoją sytuację finansową. Po drugie, rozważ dostępne możliwości, pamiętając o tym, że zaciąganie kolejnych zobowiązań nie wchodzi w grę. I po trzecie, ustal plan działania. Jeśli nie pamiętasz już, gdzie masz dług, możesz zajrzeć do Biura Informacji Kredytowej i tam sprawdzić swoją historię kredytową. Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj nasz kanał.